A my, moi drodzy, już powracamy do naszej rozmowy. Rozmawiamy cały czas na temat futsalu. Jakie predyspozycje, umiejętności powinien posiadać zawodnik, który chciałby dołączyć do drużyny?
No, przede wszystkim to musi chcieć.
Mhm.
Chcieć być zdecydowanym do tego, żeby podjąć treningi. Idealnym zawodnikiem jest taki, który potrafi szybko myśleć i szybko ruszać się po boisku. Ponieważ już rozmawialiśmy o tym, jest to gra dynamiczna, wymaga podejmowania szybkich decyzji, wymaga szybkiej techniki i, i to jest zawodnik na pewno zbliżony do ideału. Aczkolwiek już samo podjęcie, podjęcie pracy treningowej, poznanie specyfiki poruszania się po boisku w czasie meczu futsalowego, w czasie treningu, pozwala rozwijać te umiejętności techniczno-taktyczne, które są potrzebne do tego, żeby zafunkcjonować na odpowiednim do swojego talentu poziomie.
Mhm. Jakimś super sportowcem nie musi być.
Oczywiście, że sprawność ogólna jest bardzo dobrze widziana, ale, ale tak jak powiedziałem, no, jeżeli będzie szybko myślał, będzie potrafił szybko podjąć decyzję na boisku, to trening jest w stanie ukształtować u niego to, że dobrze poda piłkę na przykład, czy, czy zdobędzie po strzale bramkę.
Mhm. Trening czyni mistrza przecież. <laughs> Mhm.
Dlatego to, ta szybkość i myślenia, i, i poruszania się jest zdecydowanie, wydaje mi się, najważniejsza i najbardziej pożądana.
Mhm. A w jaki sposób można dołączyć do drużyny? Czy jest nabór, ponieważ być może są chłopcy przed telewizorami, którzy chcieliby spróbować swoich sił. Co należałoby zrobić?
Mhm. Oczywiście prowadzimy nabór ciągły, tak naprawdę w każdym momencie można zgłosić się. Dobrze, żeby wcześniej odwiedzić stronę U K S citizen kropka p l. Tam są wszelkie niezbędne informacje do tego, jak się z nami skontaktować, gdzie trenujemy i w jakich, w jakich godzinach. Zapraszam wszystkich chętnych, przede wszystkim młodzieżowców.
Mhm. Czyli do lat osiemnastu.
Do, tak, do lat osiemnastu mogą być to roczniki dziewięćdziesiąt cztery i młodsze, do tego, żeby przyjść, spróbować potrenować z, wice, z wicemistrzami Polski.
Mhm. Mhm. Potrenować pod okiem trenera. No właśnie, jak wygląda taki trening od A do Z?
Trening futsalu od A do Z, wielu powie, że pewnie nie różni się od tego na boisku z kolei. Mamy oczywiście wcześniej przygotowany plan, realizujemy go. Dbamy o to, żeby było bardzo dużo piłki we wszystkich działaniach w czasie treningu, czy jest to rozgrzewka, czy, czy jakieś zadanie techniczno-taktyczne w części głównej, czy część, część końcowa.
Mhm.
Staramy się, żeby zawsze towarzyszyła zawodnikom piłka. Mam do dyspozycji asystenta, drugiego trenera, z którym jest Kuba Kaczmarek.
Mhm.
Mam trenera bramkarzy, Rafała Mielcarka.
Jest Darek Oszmałek, który dba o, o przygotowanie fizyczne zawodników, więc tak naprawdę cały sztab ludzi czuwa nad tym, żeby ten trening przebiegał sprawnie, żeby, żeby przynosił pożądane efekty.
Mhm. Mhm. Jak często, ile razy w tygodniu odbywa się trening?
W naszym przypadku, w przypadku naszego, naszego zespołu, na dzień dzisiejszy są to trzy razy w tygodniu, które uważam za takie niezbędne minimum.
Mhm.
Będziemy dążyć do tego, żeby trenować częściej. Zobaczymy, zobaczymy, czy to się uda.
Mhm.
Te trzy razy w tygodniu poświęcone są na, dwukrotnie na trening w hali i raz na trening funkcjonalny pod okiem, jak już wspomniałem, Darka Oszmałka.
Oj, to jest na pewno porządny wycisk. <laughs>
Więc, więc mają chłopcy co robić, aczkolwiek no, efekty są widoczne, już można powiedzieć, no, gołym okiem, bo, bo srebrny medal jest efektem właśnie takiej, takiej pracy treningowej.
Mhm. Mhm. A trzeba jeszcze dodać, że działacie tak naprawdę rok, tak? Ponad rok niecały.
Tak, dzięki uprzejmości Citizenu, ponieważ jako klub przyjął nas, przyjął, przyjął grupę pasjonatów, tak trzeba powiedzieć, która się systematycznie powiększała.
Mhm.
Rozpoczęliśmy działalność tak naprawdę w styczniu dwa tysiące dwunastego roku, w takim wymiarze, jak powiedziałem. Ten rok ciężkiej pracy zaowocował udziałem w Mistrzostwach Polski do lat szesnastu.
Mhm.
Zagraliśmy turniej w Mielcu. Tam zajęliśmy dziewiąte miejsce. Ta sama grupa chłopców pojechała dwa tygodnie później na finały do Chrzanowa, na Mistrzostwa Polski już do lat osiemnastu i zdobyła srebrny medal.
Mhm.
Nie chcę tutaj spekulować, czy, czego nam zabrakło w Mielcu. No, wyszło jak wyszło. Zdecyd- zdecydowanie chłopcy pokazali, to chciałem powiedzieć, że warto z nimi pracować i że, że ten rok pracy bardzo dobrze się zwrócił.
Ale jest potencjał w tych młodych. Mhm. Mhm. No właśnie, pytanie brzmi, czego oczekuje Pan jako trener od swoich zawodników? Czy to podczas treningu, czy już podczas meczu?
Zdecydowanie sto pięćdziesiąt procent zaangażowania w każdą czynność.
Ponad normę. <laughs>
Yy, tak, ponieważ to sto pięćdziesiąt procent wydatkowane w treningu na pewno da nam sto procent w meczu. Yy, a to jest niezbędne, żeby, żeby walczyć o, o, o dobry wynik, walczyć o sukces i podnosić swoje umiejętności poprzez, poprzez dobrą grę.
Mhm.
Wymagam na pewno zaangażowania, ale nie tylko w czasie pracy treningowej, tylko w całej tej otoczce związanej z funkcjonowaniem w klubie. Dbamy o to, żeby piłki były przygotowane, dbamy o to, żeby sprzęt był zawsze gotowy do treningu, o to, żeby zostawić po sobie porządek po treningu. To są takie małe rzeczy, które w całości składają się między innymi na taki, na taki sukces.
Mhm. Mhm.
Chciałbym, chciałbym wykształcić reprezentantów Polski. Mamy, mamy takiego, Krystian, Krystian Antczak, który został królem strzelców na turnieju w Chrzanowie, na turnieju Mistrzostw Polski do lat osiemnastu.
Mhm.
W czwartek zaczyna konsultację szkoleniową reprezentacji Polski U dziewiętnaście, co uważam też jest, też jest dużym sukcesem i samego zawodnika, ale także zespołu, który, który na co dzień z nim funkcjonuje i umożliwia akurat jemu taki rozwój. Życzę każdemu zawodnikowi, żeby na poziomie reprezentacji mógł zaistnieć, ponieważ jest to niesamowita sprawa.
Mhm.
Zagrać, zagrać z orzełkiem na piersi. Będę się temu przyglądał, zobaczymy, jaka, co przyszłość przyniesie, co, co w dalszym ciągu będziemy realizować. Mamy do zdobycia w przyszłym roku złoty medal. Zostawiliśmy sobie ten, ten przywilej dokładnie.
To już kolejny etap działań.
No zobaczymy, zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Mhm. Skoro już wspomniał Pan o zawodnikach, to kolejne pytanie brzmi, czy zawodnicy futsalu zarabiają tak dobrze jak gwiazdy futbolu?
W Polsce czy za granicą?
I tu i tu.
Jeżeli chodzi o polskie warunki na poziomie ekstraklasy, nie są to takie zarobki jak na poziomie ekstraklasy piłki jedenastoosobowej, ale są już w wielu klubach takie, które pozwalają skupić się tylko, tylko na futsalu.
Mhm.
Jeżeli chodzi o, o Europę czy świat, no w Hiszpanii są to, są to zarobki dużo, dużo, dużo większe. Być może jeden z lepszych hiszpańskich futsalistów nie zarabia tak dobrze jak Messi w Barcelonie, ale, ale na pewno dużo, dużo więcej niż najlepszy polski zawodnik, więc te proporcje się w ten sposób rozkładają.
Mhm.
No, nie są to olbrzymie, gigantyczne pieniądze, aczkolwiek na, w Europie, na ty, w tych krajach, które wymieniliśmy wcześniej, są to, są to bardzo dobre pieniądze.
Mhm. Ale są to dobre pieniądze.
W Rosji, na Ukrainie bardzo dużo e, zawodnicy zarabiają, w Hiszpanii, w niektórych klubach włoskich, w Portugalii, w tych najlepszych, topowych klubach to są, to są bardzo dobre zarobki.
Mhm. Mhm. Myślę, że bardzo ciekawie mówi Pan o tych swoich treningach, z dużą pasją. To też pytanie, jak wygląda taki trener? Trener dobry, to jaki trener?
<laughs> Bardzo, bardzo dobre i, i jednocześnie trudne pytanie.
W kilku słowach.
Myślę, że to jest, to powinna być osoba, która przez rozwój własnych zawodników będzie rozwijała samego siebie, która będzie zaangażowana od, od pierwszej do ostatniej minuty treningu i, i jeszcze godzinę przed treningiem i godzinę po nim, która gdzieś większość czasu będzie, będzie o tym, o tej pracy szkoleniowej z zawodnikami myślała, bo tylko to gwarantuje, gwarantuje samorozwój.
Mhm. Mhm.
Nie chciałbym tu typować jakiegoś swojego wzorca. Staram się czerpać od, od wszystkich trenerów, od tych pracujących z dziećmi, od tych pracujących w niższych ligach, a także od tych pracujących na najwyższym poziomie.
Mhm.
Każdy ma coś na pewno ciekawego do, do powiedzenia.
Mhm.
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że kiedyś być może ja będę mógł powiedzieć, że ktoś ode mnie coś ciekawego, coś u mnie, coś, ktoś u mnie ciekawego zobaczył i, i z tego skorzystał.
Mhm. Czegoś się nauczył.
Tak.
Mhm. No właśnie, srebrny medal, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, to oczywiście ogromny powód do dumy, ale teraz kolejne plany, kolejne, mam nadzieję, też sukcesy. Ten najbliższy mecz.
Tak, jeżeli, jeżeli chodzi o U K S Citizen, to mm, tak naprawdę sezon zakończyliśmy już. Mamy w planach y, aż do czerwca rozgrywanie y, gier kontrolnych. W ten sposób y, zagramy jeszcze bodajże z Toruniem i y, z Pniewami, w dalszej kolejności z Gnieznem, o ile dobrze pamiętam. Y, Sezon zakończymy w czerwcu, spotkamy się w sierpniu, wyjedziemy, w planach mamy obóz w Czechach.
Mhm.
Mam nadzieję, że dojdzie, dojdzie on do skutku. Chłopcy, chłopcy dostaną półtora miesiąca wolnego w pełnej kontroli, z indywidualną rozpiską obciążeń. No, to nie będą ciężkie zajęcia, raczej, raczej zabawy i sport uzupełniający.
Ale na wakacjach też muszą pracować.
Powinni, powinni. Jest to na pewno kwestia ich sumienia, ich sumienia i świadomości e, pracy.
Utrzymania, podtrzymania tej formy.
Jeżeli mhm. będą świadomi, wrócą do nas w dobrej formie, jeżeli, jeżeli nie, no to e, mogą być kłopoty z adaptacją do treningu. E, aczkolwiek po, po tym, uważam, ciężkim roku, e, taki odpoczynek im się należy, ale on dopiero za chwilę.
Mhm.
Do czerwca, do czerwca będziemy trenować.
Mhm.
Wtedy rozjedziemy się, rozjedziemy się na urlopy. No mi pozostaje, mi zostają jeszcze przede mną dwa, dwa zgrupowania, ponieważ pełnię funkcję też drugiego trenera przy reprezentacji Polski w futsalu do lat dwudziestu jeden i do lat dziewiętnastu. To przede mną za chwilę zgrupowanie w Szczecinie. W maju dwumecz z Mołdawią w Pniewach. Może jest dobra okazja, żeby sympatyków futsalu do Pniew zaprosić.
Mhm.
W czerwcu planowany jest wyjazd na turniej do Anglii. No i wtedy też będę mógł odetchnąć i, i w lipcu planuję urlop.
No proszę, czyli futsal żyje pełną parą.
No, próbujemy, próbujemy go promować, próbujemy tą dyscyplinę widowiskową, już to powiedzieliśmy nieraz dzisiaj, dynamiczną rozwijać.
Dzieje się bardzo dużo. Mhm.
Zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Super, a kolejny trening, na który możemy zaprosić wszystkich przed telewizorami, o której godzinie i gdzie?
Dziś o godzinie dziewiętnastej w hali Citizenu.
To, to szybko zapraszamy.
Tak, tak naprawdę to w uzupełnieniu do tej strony internetowej U K S citizen kropka kropka p l. Dodam, że trenujemy we wtorki i w środę o godzinie dziewiętnastej oraz piątki o godzinie siedemnastej. Wszystkie nasze treningi odbywają się w hali, w hali Citizen przy ulicy Droga Dębińska dziesięć C.
Super. Bardzo fajnie, wobec tego wszystkich zainteresowanych chłopców oczywiście zapraszamy. Dziękuję serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Również dziękuję.
No i życzę tych kolejnych sukcesów. Być może nie srebrny medal, a będzie ten złoty i to pierwsze miejsce.
No, mamy cel przed sobą, zobaczymy.
Tego serdecznie życzę, moi drodzy, a teraz już zapraszam na krótką przerwę, za chwilę kolejny gość. Do zobaczenia.